Specjalnie wybrałem Nuke'a.
A czemu specjalnie wybrałeś Nuke'a?
Tak.
Chcesz mi sentyment poruszyć?
Mhm.
<laughs> No ale i tak miałeś chyba zaznaczonych kilka map, co?
Mhm.
No, czyli to tak trochę był przypadek.
Jesteśmy w Tero.
Dobra. No to spróbujmy. Jezu, czemu ja kurde na rozgrzewkę kupuję serię granatów, to ja tego nie czaję, nie? Po co mi to? O kurde, u góry jest, na piętrze, na dachu w sensie.
Jest na dachu, czy zabity?
No, ktoś chyba już go zabił. Czekaj, jaki ty masz kolorek? Żółty, dobra. Na zewnątrz, za, z prawej. Masz ich? Plecy, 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 tam skąd wyszliśmy.
Jednego. Drugiego.
Plecy! Ej, kurde, no na respa przyszli. No ja pieprzę, teraz mi się zlagowało. Serio, ale kurde wyczucie.
Ja go zabiłem. Już zabiłem pięciu.
Dobra. No serio, znowu. Leży.
Szósty. A to ty go mi zabiłeś, tej nobie.
No. No co daj?
Noob.
<laughs> Jaki noob? To ja idę. I to znowu <laughs> leży.
Jeszcze jeden jest tam.
Muszę przeładować. Ej, gdzie on jest? W ogóle nic nie widziałem. Przez skrzynkę mnie walnął. No. Ej, ale mi buły sprzedałeś. <laughs> Wygięło mnie raz w jedną, raz w drugą.
Hi guys. Where we go? Something idea?
Nie something idea, tylko e, any idea.
Some...
Czyli something to jest coś.
A something to... Coś, no, coś, jakieś pomysły?
No to nie, to właśnie nie bardzo. Ewentualnie powinieneś powiedzieć any idea, czyli jakieś pomysły.
Yeah, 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 B B.
Dobra, ja pójdę na wabia, poszczelam trochę.
One going B, guys. To downstairs. Uważaj, Paweł, tam do ciebie poszedł jeden.
Wiem, wiem, wiem.
Masz go?
Nope. Still nothing.
Zabił mnie.
Zabił mnie. Jak on śmiał.
Dobra, ja teraz nie będę odzywał, bo Gabrysia proszę spać.
Kurde, gdzie on jest? Spoko. Aj! No ale czasem to mi odpowiesz, co?
Mhm.
Ej, C T mają bota.
Co mówiłeś?
C T mają bota.
Bomb, guys. Bomb, bomb.
Come on, go down. Faster, faster.
Quickly. Nie.
Jak idziemy?
Nie wiem, może to samo.
Dobra. Ale to na zewnątrz czy przez pochylnię?
Mhm. Na zewnątrz.
Zawsze się, szczerze mówiąc, lekko cykam iść na zewnątrz. Że gdzieś tam snajper czyha. Masz coś tam? Zabiłeś?
Mhm.
Good.
dziewięćdziesiąt siedem. Na zewnątrz. Tam będzie, no. dziewięćdziesiąt siedem miał.
Kurde.
Tam jest. Plecy.
Cicho.
Prawa. Prawa i lewa. Schody. Plecy, plecy.
Cicho. Wiem, że u góry...
Lewa.
Aj! Wiem, że u góry jeden dreptoli.
Skończ, skoczył.
Ale ja skoku nie słyszałem.
Nie słyszałeś w ogóle?
Nie, słyszałem, że ktoś idzie do mnie z zewnątrz. Mało istotne. Zginąłem. Nie wyszło. Nie lubię na zewnątrz chodzić.
To chodź pochylnią.
Fuck. Nic nie widzę. Zaraz ginę. Shit. No nie, kurde.
Gdzie był?
No tu zaraz przy drzwiach. Ale nas rozpieprzyli. Może spróbujemy na A przypuścić atak.
Mhm. Biegnę, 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 biegnę. Gdzie był?
Aj, kurde. Na górze. Zaraz nad drzwiami. Po lewej stronie. Dobrze. Uważaj w razie co na drabinę.
Kurde.
Shit. Obstawili wszystkie wejściówki, nie? Ładnie.
One in the downstairs with the bomb he protect. Obydwóch pewnie pilnują paki teraz.
To byłoby sensowne. A przecież o to w tym chodzi, nie?
Na dole drepta, słuchaj, jakby u góry był, nie?
No. Ja pieprzę już po nim.
Teraz pójdzie na schody i się, wiesz, pokaże tylko łeb.
No i o ten łeb za dużo. <laughs> Aj, ale miał szansę, nie? Jakby on jeszcze go rozwalił, to dosłownie byłoby na styk. No szkoda. It's okay.
Come on. Kurde! Obity... Serio? Nie, to jest kpina. Żeby koleś mi wyskoczył, kurde, z góry z wentylacji na dół i ja mu przyłożyłem z tego. Yy... Jezu. Z... Z Galila.
Close, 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 close door, close door. And wait. Don't go, don't go, fake. I told you.
I żebym ja kolesiowi przypieprzył z Galila, yy, dosłownie na bliski kontakt, tam nawet, no nie wiem, kurde, z pół metra było, nawet mniej chyba.
Mhm.
I przecież, no nie wylatuje jedna pestka, nie? I to było w klatę, ja nie celuję w głowę. A pokazało mi, że kurde, trafiłem go tylko jedno trafienie i tam za dwadzieścia parę. Mało było. No to dla mnie to jest, no kurde, no.
Nie mam pomysłu.
No ja też. Ładnie. Wow, a mi weszłeś, kurde, w celownik, bałem się, że cię zabiję.
Idziesz na bombę czy na dół?
Już podłączyłem.
Ale na dole czy u góry?
Na górze! Need backup.
Gdzie był?
Nie wiem, kurde, strzelałem za mną. Gdzieś od zewnątrz. Ej, to ty tyle do mnie nawaliłeś, tak?
It's gonna blow! Jeszcze! Ej, przeżyłem! jeden H P! <laughs> Stary. jeden H P, zero kamizelki.
Co mówisz?
Przeżyłem ten wybuch, nie? Miałem mało H P, bo ty mi zostawiłeś dziewięć.
Sorry.
I ten. <laughs> Po wybuchu jeden H P.
Hmm.
No wyszłem dosłownie na zewnątrz tylko, nie? I udało się przeżyć to. Swoją drogą trochę chore. Moim zdaniem taki wybuch to powinien wziąć, walnąć tak, żeby rozwaliło pół mapy. Masz go?
Pod schodami się schował.
Wiem, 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 widziałem.
To jest twój na P dziewięćdziesiąt?
Ta.
Nie ma nikogo.
Coś tam, kurde, wiesz. Dalej.
Idź tam pod czerwone...
To on strzelał, czy...
Strzelaj, full.
No on tam jest, kurde, nasz.
Od plecy, od, na podwójny, Paweł, podwójne, podwójne.
A i widziałem. Shit.
Close the door, close door.
Kurde. Szkoda. A co tam spróbuję. Zabawię się. Biorę A W P. Jakby co. Weźmiesz po mnie. Chyba że wcześniej zginiesz. Ale wiem, że ty więcej zabijesz niż ja.
Nie, koniecznie.
Przeważnie tak jest. No kurde.
Oni są na A, Paweł.
Wiem.
Po cichu, po cichutku idź, po cichutku. Kucnij i nad, pierw nad.
Idź im od pleców. Od, wiesz, tam na zewnątrz, nie tu, bo tu wyjdziesz na wprost, ostrzał. I po cichutku leci sobie. Po cichutku, po cichutku, Paweł.
No czekaj, bo muszę najpierw przyspieszyć, żeby kurde ten nasz nie zginął.
Idzie do nich, idzie do niego. Dwóch tam jest.
Wiem.
Jeden zginął. Jeszcze jeden, Paweł, on jest twój.
Dobra.
No, dobra, miał być twój.
Ładny ejsik. No stary, przecież w koleś ejsika zginął, tam zwinął. Niech ma. Chcesz A W P?
W sumie?
Masz. Zrobisz z tego lepszy użytek niż ja. Ja nawet nie...
Czy ja wiem?
Stary, ja nawet nie strzeliłem. <laughs> No ale po co miałem strzelać, jak nikogo nie widziałem?
Hmm. Jak blokują.
Ano.
<gasps> Spadłem.
Co?
Znowu.
Ej, kurde, rush totalny na zewnątrz. Trzech. Good. Nie stary, jeszcze jedno i remis.
Ja też znowu nie.
Co?
Ja też nie, ja też nie strzeliłem.
<laughs> A, rany, rany. Ale kurde, nie spodziewałem się, że będziemy mieli ich koło siebie, nie? Ja sobie wyszłem tak na jolo z nadziei, że będą tam bliżej drzwi tych, yy, tych gatesów dużych, nie? A oni, kurde, już byli tu przy skrzyniach. Kurczę. Stary, wycisz to. Kurde, znowu jest pod schodami, pod schodami tam wtedy, pamiętasz?
Gdzie był?
Na górze.
Let's rotate yellow.
Wesprzyj ich na A. A jest czysta, ale poszli na tam, na dolny, nie? Dobrze. Ładnie. Asysta ci wpadła?
Jazda, jeszcze raz. Uważaj tam. Kurde. Flashbang poleciał, nie wiem, czy to nasz.
Tak, no, my rzuciliśmy. Ale laka złapałem, ty, znowu.
No. Ale stary, osiemset trzydzieści siedem pingu masz.
Jestem w miejscu gdzieś...
Plecy?
Nie wiem, co jest grane. A żyję?
Nie, właśnie zginąłeś.
Dobra, już nie żyję.
Ktoś cię w plecy pocisnął. I nie wiem skąd. Dobra.
Dobra, War Thunder mi zaczął pobierać.
Czemu ty go trzymasz tam w tle?
Nie wiem.
Trochę wkurzające, że się samo nie wyłącza, nie?
Jaka bzdura. Mm. Przez to zginąłem.
Nie wszyscy. Znaczy ty zginąłeś, no.
Ale... Mm. Żyjesz? Nie.
Żyję.
Weźmiesz mi A W P.
Nie da rady, to jest gdzieś na dachu, a ja tam nie wejdę. A jesteśmy pod ziemią. Podłożyliśmy pakę.
Gdzieś po prawej ci idzie, albo...
Wiem, słyszę.
Góra, góra prawa.
Kurde! Ja pieprzę. No ciekawe skąd w ogóle wiedział, żeby tam zaj- zajrzeć.
Close door, Potter, close door. And run.
Dobra, najważniejsze, że wybuchło. Chociaż tyle. Wow. Byłem wpatrzony w te drzwi, bo słyszałem, że ktoś wychodzi z tego. Bodajże z e, wentylacji.
Mm.
I myślałem, że kurczę przyjdzie małymi drzwiami za mną. Ewentualnie double doorsami. Kurde. A W P. Outside. No tam. Z lewej chyba też coś jest. Aj. Za często tam chyba stoisz i cię wyhaczyli.
Nie było słychać, jak przeładuję.
<laughs> Dobra.
Idę pochylnią.
Dobra, ja też. Jest tu jeden koleś. Aj, nie trafiłem, kurde.
Zasrana W P.
A V P from ladder. Dobra. Ale nikt nie patrzy na ten.
Upstairs.
Be careful, ladder.
Jest, było słychać drabinę.
No i jest, koleś patrzy. Ladder, one man. Good job. Jak idziemy? Pochylnia?
Nie wiem. Plecy robi.
No jazda. Ej, Tomek, gdzie ty polazłeś? Dobra, udało się, ale kurde. Wiesz, że jakbyś tam zginął, to byśmy musieli dymać kawał drogi po pakę?
Ale ja go słyszałem.
No ja nie wiem, co tam słyszałeś, ale ogólnie oddzieliłeś się strasznie od nas. My tu czyścimy na zewnątrz, żebyś czuł się bezpiecznie. Z paczuszką.
Idą dwóch na zewnątrz.
Kurde! Gatesy na zewnątrz. Ej, skąd ja dostałem? Z prawej strony. Z, z, ze schodów z dołu idą. Fajnie. Kurde, a tu to się go nie spodziewałem.